Siemaneczko widzowie, witam Was w kolejnym filmie na kanale Tymon Wiele Przygód, gdzie razem sobie skomentujemy i opiszemy. Tak, tak, oczywiście kolejny zestaw z Waszej ulubionej serii, czyli LEGO. Yy, razem go zbudujemy, a dzisiaj u mnie jest gość. Przywitaj się!
Dzień dobry.
Więc mamy kolejnego gościa na naszym kanale. Jest to już chyba dwudziesty gość, więc na serio możecie teraz zobaczyć, bo dzisiejszym zestawem, jaki zbudujemy, jest właśnie TYTANIK. Tu Wam pokażemy, jak na razie wygląda. Tak się prezentuje łódź. Na razie jest naprawdę duża, spora. Tu mamy jeszcze elementy, takie biało-niebieskie, które będziemy używać do zbudowania idealnego Titanica. Skupiliśmy też uwagę na innych łódkach dodatkowych, na przykład ta, na taką żółtą, na doda-
To jest trochę rozwalone, ja to budowałem i to naprawdę pływa.
ale, ale jeszcze będziemy... No, jeszcze jest taka zwykła łódka, pewnie ją znacie. Dodatkowo skupiliśmy uwagę na białym rekinie, żarłaczu, dwóch zwykłych rekinach, płaszczce oraz takim fajnym z piłą na nosie.
Chyba pił.
Pora zacząć pierwszy etap. Pora zaprezentować Wam, jak na razie wygląda nasz TYTANIK. Jeszcze oczywiście nie jest skończony, ale jest to pierwszy etap. To Wam podamy lampkę, żeby było lepiej. I tak na razie wygląda. Tutaj mamy zwykły taki pokój dla y, ludzi, którzy chcą się wyżygać. A tutaj mamy idealny pokój taki dla właśnie sterownika. Będzie też kotwica. Zaczynajmy drugi etap. Oglądajmy. Zapraszam. Siemaneczko widzowie, witamy Was w drugim etapie i na razie pokażemy, jak, jak wygląda TYTANIK. E, Ogólnie my jesteśmy super zespołem, czyli Lucek znajduje elementy, a ja ogólnie buduję, bo Lucek jeszcze filmu nie oglądał. Ym, I tak się to prezentuje.
Mamy
Możemy pokazać Wam, co się zmieniło, czyli ogólnie spójrzcie na tą część, już trochę lepiej zrobiona.
przebudowana.
Zamierzamy tam dać figurki i zrobić tam mały bar. I jeszcze dodać,
Jak widać, tutaj też mamy, pozmieniało coś.
też się pozmieniało. Tutaj będzie stała jakaś para i ogólnie to jest, to jest idealna kotwica, bo zgubiliśmy kotwicę i się odnalazła. Jest też krzesło, to się otwiera i, w, i można normalnie figurkę tam wsadzić. Więc naprawdę fajnie nam to wyszło. Przejdźmy do trzeciego etapu. Oglądajmy. Zapraszam.
Patrzcie, tu mamy taką szybę, tu mamy taką szybę, tu mamy taką szybę, tu mamy taką szybę i jeszcze mamy takie różne szyby.
Tu masz jeszcze. I mamy takie.
Tyle się dzieje, a my przechodzimy już do trzeciego etapu.
Trzeciego etapu.
Oczywiście tu pewnie nie zauważyliście żadnych zmian, bo na razie to nie jest mega przypakowane, ale pewnie Was zaciekawi tył. Tył wygląda wręcz mega perfekcyjnie.
Perfekcyjnie.
Zobaczcie, z tyłu mamy oczywiście nasze mm, ym, napę- napędzacz. Dodatkowo użyliśmy takich części. Mamy jeszcze do łowiectwa różnych rekinów. Rekiny, przypominam, rekinów będzie z sześć, siedem, osiem może. Mm, mamy też tutaj, zauważyliście pewnie wejście na bar.
I ryb.
Widzicie? Takie drzwiczki. I tutaj w środku jest właśnie bar. Jeszcze go nie otworzyliśmy, bo potem go jeszcze otworzymy i tam coś zrobimy. To będzie następny etap. Coś tam się pozmieniało. Przypomina to trochę policyjny, ale jednak fajny.
Jeszcze kolory będą inne, bo na razie to jest tylko takie w środku.
Tak, wiecie, bo to jest dopiero pierwsze, co my budujemy. Pierwszy, et- trzeci już etap. Będą czarne.
Ale pierwszy etap z tych wszystkich, który
No. Będzie czwarty, piąty, szósty i będzie chyba do dziesiątego. Dzięki. Oglądajcie.
oglądajcie dalej.
Zapraszam.
Moment.
Znalazłem właśnie taką część. Przypomina rafę koralową i bym ją tutaj położył na statku, żeby przypominała właśnie zatoniony e, statek z e, Titanica.
E, jeden z moich najlepszych filmów, więc to będzie kolejny specjalny filmik, jaki dodałem, wiesz. Ja też dodaję e, jakieś efekty do moich filmów, takie e, ciekawe, więc elegancko to wychodzi, no nie?
No. Na razie idzie bardzo gładko.
No. Ale musimy jeszcze, wiesz, bo niedługo zacznie się już trudność, nie?
No, trudności to taka spora, bo zanim, bo to trzeba będzie jakoś tak obudować, pamiętaj, i zbudować drugie piętro.
Tu mamy kolejną... No, kolejne piętro to...
Ile to ma pięter, chłopie?
Za pięć... Nie, nie pięć, no za dużo trochę.
No, zro- ile zrobimy pięter? Dwa, trzy?
No trzy.
Dobra, czyli jeszcze dwa zrobimy.
Mhm.
Wiecie.
Ja właśnie teraz przechodzę do tej ostatniej części.
Jakby coś, to tu masz... Ach, dobra. Bo tu masz jeszcze takie.
A wiesz, co jest następnym etapem?
No.
Następnym etapem będzie pierwsze piętro środka właśnie. Nie pokazywałem wam tego. Nie, no szacun. Fajny rekin.
No.
Naprawdę.
Rekin ład.
Super.
Jest wystarczająco części.
Witamy Was w ostatnim etapie, oczywiście czwartym. Dzisiaj pokażemy Wam z Lucjanem y, już końcówkę właśnie y, tego filmu.
Jestem.
Y, oczywiście tak prezentuje się nasz statek. Co o nim sądzisz, Lucjan? Jaka opinia od jeden na dziesięć?
Według mnie dziesięć.
No, dziesięć.
Dobra robota.
dziesięć robi... Film trwa osiem minut, ale były skróty, bo my to robiliśmy sześć godzin. Przysięgamy. Więc ciężko było, mnie kark boli, bo ogólnie ja budowałem, a Lucjan szukał, wiecie.
Długo to było. No.
Ym, no i tyle z tematu, ale pora na piąty etap. Zaczynajmy, zapraszam.
Gdzie będzie?
Piąty etap, pora dodać łódkę, prezentującą się w ten sposób. Coś odpadło, nawet nie wiem co. Yy, pora dodać kolejną łódkę oraz kolejną łódkę. Figurka głównej bohaterki. Figurka gościa, który prowadzi statek oraz oczywiście gościa, który tutaj siedzi i się chowa. Kobietę damy na to miejsce. Są już łódki. Czyli to był właśnie szósty etap. Pora na etap siódmy. Witam w etapie siódmym. Powitajmy rekina pierwszego, rekina drugiego, delfina, nietypowego rekina z piłą. Tu także mamy rekina z piłą, biał oraz białego rekina.
Mamy dużo tych postaci.
Białego rekina dajemy na statek yy, biały, na żółty statek dajemy innego rekina, yy, tak, nietypowego rekina dajemy na yy, brązowy i kilka rekinów pora dać na Titanica.
Na przykład jednego, drugiego, trzeciego i tutaj czwartego. Teraz zobaczmy, jak prezentuje się nasz TYTANIK z dobrej perspektywy. Tak się prezentuje nasz sześciogodzinny TYTANIK. Jest naprawdę, tak, jest naprawdę ładny.
Długo to trwało.
Yy, dajcie znać, ocenę dajcie w komentarzu yy, swoją. Dzięki za oglądanie dziś. My Was już dzisiaj żegnamy.
Mm.
Nara!
Adios!
Więc...